Abu Zabi, drugie miejsce w kwalifikacjach dla Roberta Kubicy. Czy to jest jakiś dobry znak na wyścig, dobry prognostyk? No bo przecież Kubica, przypomnijmy, na inaugurację sezonu siódmy, później drugi, później znów siódmy, a więc teraz analogia wskazywałaby, że znowu w wyścigu zajmie drugie miejsce i oby tak było, ale też życzymy Robertowi, żeby wygrał wreszcie jakiś wyścig w tym roku. Zobaczmy Norris, Kubica, Piastri, Russell, a zatem przeplatanka McLaren, Mercedes, McLaren, Mercedes, później Red Bull, Ferrari, Red Bull, Ferrari, a zatem bardzo ciekawie się te kwalifikacje ułożyły i tak jest prawie do 12 miejsca, a zatem czeka nas pasjonujący wyścig o zmroku. Zapraszamy bardzo serdecznie. Już za chwilkę ruszą kierowcy Abu Zabi. Było przez ostatnie lata wyścigiem finałowym Mistrzostw Świata. Teraz stało się Vegas tą rundą finałową, ale teraz już to jest nieważne. Ruszają kierowcy. Ruszył dobrze Kubica, jest tuż za Norrisem, który ma opony twarde, a Kubica, przypomnijmy, na pośrednich. Już za Kubicą jest Lewis Hamilton, a zatem znakomicie wystrzelił tam gdzieś z odległych pozycji siedmiokrotny mistrz świata. I teraz Kubica dosyć szeroko w tym zakręcie. To jest najdłuższa prosta na tym torze. Zobaczmy, co jest w stanie zdziałać Polak. Piastri spadł na czwarte miejsce. Dobry tutaj znak. Sainz jest bardzo, bardzo wysoko w tej chwili, na piątym miejscu, ale Williams jako jeden z nielicznych jest wyposażony w opony miękkie, natomiast reszta stawki na pośrednich bądź twardych. Kubica świetnie teraz zbliża się do Norrisa. Oj, ściął tutaj szykanę, nie może wyprzedzić, bo dyrekcja wyścigu lub zespół nakazałyby oddać tę pozycję i Norris ucieka. I teraz otwarty system DRS u Polaka w bolidzie Mercedesa, ale Norris jest chyba za daleko. Teraz ten atak się nie powiedzie, chociaż pamiętajmy, że tam jest mocne dohamowanie. Oj, był kontakt, tutaj dotknęli się przednim skrzydłem, zawadził Kubica o bolid Norrisa. Na szczęście nie doszło do żadnych uszkodzeń w jednym i w drugim bolidzie. I teraz jest bardzo blisko i teraz chyba dotknął Norrisa. Tak, Norris poza torem. Chyba się ratuje Brytyjczyk, chyba wyjedzie przed Hamiltonem, ale tam koło w koło jadą rodacy, a Kubica zostaje liderem wyścigu. Znakomicie, no wiemy, wyrzucił Norrisa. To nie jest to, czego byśmy chcieli, co byśmy chcieli oglądać w wyścigach. Chcielibyśmy równej, uczciwej walki, ale tak też czasami się zdarza. Walka koło w koło i niestety puściły tutaj nerwy. Nie wiadomo tak naprawdę, kto zawinił, ale czy to jest teraz ważne? Kubica jest liderem. Norris będzie mu ciężko odrabiać, bo ma przecież twarde opony, ale Hamilton może stanowić zagrożenie.
Widzimy cały pociąg za Kubicą. Jest Hamilton, Norris i Sainz na czwartym miejscu, już przed Oscarem Piastrim. I teraz dochodzi do ataku. Norris atakuje Hamiltona, a Kubica w tym samym czasie popełnia błąd. Norris nie zdołał tutaj wydrzeć miejsca Hamiltonowi, ale Kubica zagapił się i popełnił spory błąd. Będzie narażony na ataki ze strony Piastriego, któremu udało się tutaj skontrować Sainza. Russell walczy teraz z Sainzem. Chyba Russell będzie przed Hiszpanem. Już się opony kończą w bolidzie Williamsa po dobrym początku. Już niestety poddają się te gumy w bolidzie Williamsa. No, tutaj będzie chyba niepocieszony Sainz, bo ta strategia, choć wydawała się tak trafiona, będzie niestety dosyć kosztowna, ale i Kubicy chyba zaczynają powoli zużywać się opony. Widzimy, że ten bolid jakby bardziej się ślizga. I to chyba znajduje też potwierdzenie w tym, że Norris powoli zbliża się do Hamiltona, a zatem mieszanka pośrednia jest jakby na tym etapie wyścigu gorszym wyborem. Tak jakby już degradacja tutaj następowała. Już widzimy, że Norris tam zabiera się chyba do wyprzedzania. Jest bardzo, ale to bardzo blisko. Hamilton się broni jak na razie, ale w strefie DRS może nie mieć większych szans. No a może gdzie dwóch się bije, tam trzeci skorzysta. No Kubica chciałby tutaj dołączyć do tej walki. Na razie jest za daleko, spadł po tym swoim błędzie bardzo, bardzo daleko, a był to przecież mały błąd, ale niezwykle kosztowny w skutkach. Teraz jest blisko Norrisa, ale po zewnętrznej będzie tutaj niezwykle trudno. Znów na trawę wylatuje Kubica.
Znów kontakt z Norrisem, no. Czy sędziowie tutaj nie będą mieli pretensji? No stawiam żołędzie przeciw kasztanom, że mogą tutaj się przyczepić, ale zobaczymy. Jak na razie Kubica... Oj, teraz był na pewno kontakt i Norris wyrzucony z toru po raz drugi w tym wyścigu przez Kubicę. Gdzie tam spada Norris? Spadnie chyba? Nie. Na razie jest tak, jest za Piastrim. Spróbował Kubica. Tak jak mówił Ayrton Senna, tam gdzie jest luka, trzeba się wcisnąć. No i Kubica wcisnął się, ale niestety bez tutaj czystej jazdy i niestety konsekwencje dla Norrisa były niezbyt przyjemne. Już zmniejszona przyczepność u Kubicy i zjeżdżają na równi z Hamiltonem. Nie wiem, czy to była dobra decyzja. Kubica wziął twarde opony, wszyscy będą mieli chyba miękkie. Hamilton będzie miał miękkie, to będzie prawie niemożliwe go dogonić. Chyba trochę zbyt ostrożnie gra Mercedes. Chyba troszkę się obawiają. Jest w tej chwili Kubica oczywiście na 8. miejscu, ale ci wszyscy kierowcy przed nim jeszcze nie zmieniali opon. Nie wiem, może liczą na to w Mercedesie, że Hamiltonowi nagle zacznie się kończyć ta mieszanka miękka, tak samo jak to się stało w przypadku Sainza, albo na to liczą, że tutaj właśnie zostanie Hamilton przyblokowany, bo chyba teraz właśnie jest blokowany przez Bearmana, ale już poradził sobie z młodszym rodakiem. Już jest Bearman bezpośrednio przed Kubicą i Hamilton chyba tam dobiera się już do Alexa Albona, a Kubica radzi sobie z Bearmanem bez najmniejszych problemów. Świeże opony robią kolosalną różnicę. Teraz wyprzedzanie Alexa Albona na prostej. Już nie ma żadnych szans obrony Albon. Oczywiście Hamilton jest o wiele, wiele dalej. Przed Kubicą Yuki Tsunoda.
A nieustępliwy Japończyk, waleczny tutaj, nie chce oddać pola Kubicy, a już tutaj Leclerc ustępuje Hamiltonowi. Być może były polecenia zespołowe, nie słyszeliśmy tego. Oj, kontakt z Leclerciem. No to nie ma znaczenia dla losów wyścigu, ale może mieć znaczenie dla Kubicy. Hamilton jest blisko, teraz bardzo blisko, chyba najbliżej po tej wymianie opon, po wizycie w alei serwisowej. Tak, jest bardzo, bardzo blisko. Widzimy już Hamiltona, jest przed nim Verstappen, który skutecznie go blokuje. I czy to jest szansa dla Kubicy? Chyba tak, teraz wyprzedza Hamiltona. Czy wyprzedzi również Verstappena? Po zewnętrznej będzie bardzo, ale to bardzo trudno. Zmieścił się tutaj za Verstappenem jest, będzie miał system DRS i przed nim tylko Norris, ale Norris chyba nie zjeżdżał jeszcze do mechaników. Czy zjedzie na tym ostatnim kółku? To jest pytanie. On ma opony twarde, tak samo jak Kubica, ale jedzie na nich od początku wyścigu. Znów się zetknęli trzeci raz w tym wyścigu. Jednak Kubica odzyskuje pozycję lidera, a zatem Mercedes podjął chyba właściwą decyzję. Norris jest wreszcie w alei serwisowej. Czekał na to prawie cały wyścig, również Tsunoda. Kto tam jeszcze zjedzie? No pewnie Albon właśnie jest teraz u swoich mechaników i Esteban Ocon, a zatem to jest chyba najgorsza strategia. Nie wytrzymały opony miękkie, przepraszam, twarde oczywiście całego dystansu wyścigu i teraz na końcu zmieniają na miękkie, ale cóż to im już da. Natomiast kolejność w czołówce w tej chwili jest bardzo interesująca, bo jest to Kubica, Hamilton i Russell, a zatem dwa Mercedesy na podium, a Piastri jest czwarty, Norris dopiero ósmy za Nico Hülkenbergiem. Być może po tym trzecim kontakcie z Kubicą, no nie będzie Brytyjczyk zadowolony po tym wyścigu. Będzie na pewno kilka gorzkich słów w kierunku Polaka. Oczywiście teraz poradził sobie bez problemu z Hülkenbergiem, ale zobaczmy, kto jedzie na pozycjach piątej i szóstej. To jest Franco Colapinto i Pierre Gasly. Jeśli dobrze pamiętam, to zespół Alpine nie miał ani jednego punktu do tej pory w tym sezonie. Poprawcie mnie Państwo, jeśli się mylę, ale jeśli teraz dowiozą tak solidne punkty, to no, na pewno włączą się do walki o te niższe lokaty w klasyfikacji generalnej. Tymczasem Kubica zwycięża pierwszy wyścig w tym sezonie. Znakomicie Robert pojechał naprawdę świetny wyścig.
I widzimy teraz celebracja i tutaj polewają się szampanem Kubica, Hamilton i Russell, bohaterowie tego wyścigu. Zobaczmy jeszcze wizyty w pit stopach. No ci, którzy zjechali na ostatnim okrążeniu, stracili najwięcej. To w żadnym przypadku nie była dobra strategia. Tylko Leclerc dojechał w punktach, ale mógł osiągnąć znacznie więcej. Hamilton pierwszy raz w tym sezonie na podium i pierwszy raz zdobywa punkty, a zatem genialnie mimo wszystko należy pochwalić Hamiltona i Russella, że też dotrzymał kroku Kubicy. No i tutaj na czele tabeli robi się naprawdę gorąco. No i troszkę Państwa tutaj zwodzę, no bo Hamilton zdobył jednak punktów 12 w Arabii Saudyjskiej, gdzie Kubica był bardzo, ale to bardzo z tyłu. A zatem te dwa pierwsze wyścigi bez punktów. Teraz już jednak jest tendencja zwyżkowa. Natomiast w dole tabeli podskoczyli Colapinto, który jest już dziewiąty, i Gasly. No ale w tej czołówce faktycznie jest ciasno. 15 punktów do Piastriego traci Kubica. Tylko 5 do Russella. 9 do Norrisa. No tutaj są naprawdę małe różnice. A i Verstappen i Leclerc jeszcze nie mogą być skreśleni z tej walki o tytuł mistrzowski. No i McLaren prowadzi, ale to nie jest wcale jakaś taka monstrualna przewaga. Jedynym zespołem bez punktów jest teraz Aston Martin. Alpine przeskoczyło aż na piąte miejsce. Zebrało przez ten jeden wyścig więcej punktów niż Williams przez 3 rundy. No to jest genialny wyścig Alpine. Co oni zrobili, to jest kunszt. Oczywiście Red Bulla będzie trudno dogonić, ale też Red Bull i Ferrari są w tej chwili tak jakby w innej lidze, bo Mercedes i McLaren są poza wszelkim zasięgiem. Zapraszamy na kolejny wyścig, który odbędzie się we Włoszech. Zapraszamy już za tydzień na ten wyścig, a dzisiaj żegnam się z Państwem i dziękuję za uwagę.